B I M, czyli modelowanie informacji o budynku, to cyfrowy zapis fizycznych i funkcjonalnych właściwości budowli, służący jako źródło wiedzy i wszelkich danych o obiekcie, czyli zintegrowany proces projektowania, budowy i utrzymania budynku w oparciu o wspólną, spójną cyfrową reprezentację budynku, obejmującą informacje o charakterze graficznym i alfanumerycznym. W innym znaczeniu B I M określa się jako Building Information Model, czyli cyfrową reprezentację budynku składającą się z obiektów opisanych cechami graficznymi i alfanumerycznymi, osadzoną w środowisku oprogramowania. Oprogramowanie B I M zazwyczaj jest jednoznaczne z aplikacjami trzy D lub obiektowymi aplikacjami C A D. Za początek rozwoju technologii C A D uważa się wprowadzenie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim na rynek przez firmę Autodesk pierwszego AutoCADa, który firma zaprezentowała podczas targów Comdex na komputery C P M oraz I B M. Kolejne lata to ciągły rozwój oprogramowania, co przełożyło się na systematyczny wzrost sprzedaży. W drugiej połowie lat osiemdziesiątych Autodesk uznawany był za jedną z najprężniej rozwijających się firm kwitnącego przemysłu oprogramowania. Mimo ogromnego sukcesu możliwości technologiczne ówczesnych komputerów pozwalają jedynie na bardzo ograniczony interfejs graficzny. Monochromatyczne monitory oraz brak odpowiednio zaawansowanych systemów operacyjnych nie pozwalały na wyświetlanie zaawansowanych funkcji w formie graficznej. Sytuacja zmieniła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy to AutoCAD R dwanaście zmienia wygląd, pojawia się interfejs graficzny. Od tej pory praca z C A D-em stała się prostsza i bardziej intuicyjna. Lata dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku to pięż-, prężny rozwój technologii trzy D, gdzie oprócz elementów płaskich jak linie i figury posługiwano się bryłami. Przełom wieku można uznać za początek technologii B I M, gdzie bryły zastąpiono elementami budynków takimi jak ściany, okna, drzwi, słupy, płyty i tym podobne. Wszystkie te elementy zawierały w sobie informacje na temat elementów. Technologię B I M można podzielić na cztery poziomy. Pierwszy z nich to poziom zero, który odpowiada technologii projektowania na papierze technikami analogowymi oraz z użyciem C A D dwa D. Kolejny poziom, czyli pierwszy, to użycie modeli dwa D wraz z modelami trzy D, jednak tylko dla potrzeb wizualizacji konstrukcji. Modele te nie są udostępniane. W poziomie drugim jest możliwość kooperacji między branżystami, ale nadal jeszcze nie ma możliwości jednoczesnej współpracy wszystkich członków zespołu na jednym modelu, którą to możliwość daje poziom trzeci.
Dla kogo jest technologia B I M? Dla wszystkich uczestników procesu budowlanego, począwszy od inwestorów, projektantów, wykonawców, a kończąc na zarządcach, służbach ratunkowych, jak również firmach rozbiórkowych. Jak wygląda obieg informacji w tradycyjnym systemie zarządzania inwestycją, a w systemie opartym o Common Data Environment w technologii B I M, czyli wspólnym środowisku danych? W systemie tradycyjnym każdy komunikuje się z każdym. W systemach B I M dzięki platformom współpracy C D E dostęp do informacji mają wszyscy uczestnicy w każdej chwili procesu budowlanego. Trójwymiarowy model składa się nie tylko z elementów graficznych, ale również zaimplementowanych do nich informacji. Na etapie projektowania, jak również użytkowania obiektu możemy odczytać informacje z plików I F C o każdym elemencie budynku. I F C to otwarty standard opisu informacji w modelach informacyjnych budynków, którego głównym zastosowaniem jest wymiana tych informacji pomiędzy wieloma różnymi systemami. I F C jest rozwiązaniem używanym w procesach B I M, ponieważ stanowi czytelną dla komputerów reprezentację fizycznych i funkcjonalnych cech budowli, jak również bazę informacji dotyczących cyklu jej życia, zapisaną w standardzie, który jest otwarty, wspólny i powszechny dla całej branży projektowo-budowlanej. Dzięki tym cechom stosowanie I F C wspiera podejmowanie trafnych decyzji w każdej fazie cyklu życia budowli, co ma znaczący wpływ na ekonomikę procesów z tym związanych. Informacje, jakie zawiera model I F C, to hierarchia budynku, na przykład faza, etap, piętro, typ elementu, na przykład ściany, płyty, słupy, belki, schody, geometria, na przykład wymiary, współrzędne elementu, objętość, zależność pomiędzy poszczególnymi elementami, właściwości standardowe i niestandardowe przypisane elementom, materiał, kolor, przekroje, ochrona P P O S Z, ciężar.
Microsoft HoloLens dwa wraz z Trimble X R dziesięć to pierwsze samodzielne komputery holograficzne, które współdziałają z hologramami o wysokiej rozdzielczości w cyfrowym świecie. Mogą przenieść dowolny model trzy D B I M do rzeczywistego środowiska. Do zalet okularów HoloLens zaliczamy weryfikację modelu jeden do jednego z rzeczywistą konstrukcją, gdzie możemy wychwycić wszystkie rozbieżności. Projektowany budynek można ustawić w przestrzeni, przejść się po nim i sprawdzić powstającą konstrukcję nawet w najdrobniejszych szczegółach. Fotorealistyczne renderingi pomagają inwestorom wyobrazić sobie przyszły obiekt, który jest dopiero w fazie projektowania. Jest to obecnie nieodzowny element pracy projektanta.
Skaning trzy D ma za zadanie odwzorować kształt obiektu rzeczywistego poprzez zbiór punktów opisujących jego powierzchnię. W efekcie otrzymujemy chmurę punktów o współrzędnych x, y, z opisującą skanowany obiekt oraz opcjonalnie kolor powierzchni tego obiektu. Danymi surowymi z każdego pomiaru jest chmura punktów, chociaż niektórzy producenci proponują skanery generujące od razu siatkę rozpiętą na tych punktach. Model siatkowy jest obecnie bardziej popularnym formatem w zastosowaniach przemysłowych czy wizualizacyjnych. Z danych surowych, chmur punktów, korzysta się przy dokumentacji lub kontroli jakości skanowanych obiektów ze względu na mniejsze przekłamania.
W większości sytuacji pojedynczy skan nie wygeneruje pełnego modelu obiektu. Wiele skanów z wielu kierunków będzie zazwyczaj konieczne do uzyskania informacji odnośnie całego obiektu. Skany te muszą zostać sprowadzone do wspólnego systemu referencyjnego. Proces ten nazywa się łączeniem lub rejestracją. Podstawowym sposobem współpracy międzybranżowej jest wizualna kontrola stopnia koordynacji elementów budynku i zmian w wyniku procesu projektowego. W przeciwieństwie do tradycyjnie wykorzystywanych rysunków dwa D, dzięki zastosowaniu modeli trzy D może być ona wykonywana w wielu różnych widokach i kontekstach. Przeglądanie modelu może być wspomagane narzędziami takimi jak kombinacje warstw lub warianty graficzne, które pozwalają na zmianę sposobu wyświetlania elementów modelu, co ułatwia dostrzeżenie ewentualnych rozbieżności. Warianty graficzne wykorzystują możliwości definiowania reguł, na podstawie których w wybranych elementach mogą być zmieniane atrybuty linii, wypełnień i wykończeń powierzchni. Jeżeli w kryteriach reguł zastosujemy różnorodne cechy i właściwości elementów budynku, uzyskamy możliwość półautomatycznej kontroli poprawności modeli, na przykład poprzez oznaczanie na wybrany kolor drzwi niespełniających założonych wymagań.